First of all, of course, happy with the win. I found out 3 years ago or something that Lech has had a win here. So it's a difficult place to play. So of course, very happy with the win. It was also a difficult match for us today. I think it was quite even, actually, playing against a good team, good organized and also good in the transitions, of course. So I'm happy about the 3 points, also the mentality of the players. It was tough the last 15 minutes, but they managed and they gave everything they have on the pitch. And it's always nice to see as a coach when the play on the pitch is not perfect, that the players then are able just to fight the best they can.
Przede wszystkim jesteśmy szczęśliwi z dzisiejszej wygranej. Dowiedziałem się już po meczu w zasadzie, że chyba gdzieś około 3 lat minęło od ostatniego zwycięstwa tutaj, co pokazuje, jak tutaj też Lechowi zawsze się ciężko grało, że to jest ciężki teren dla naszego zespołu. Tym milej jest dzisiaj ten mecz wygrać. To było trudne spotkanie, wyrównane, myślę. Graliśmy z dobrze zorganizowanym przeciwnikiem, z dobrze funkcjonującym także w tych fazach przejściowych, co było dla nas też trudne. Natomiast ja jestem przede wszystkim zadowolony z tego, jak mój zespół pokazał się pod względem mentalnym, jak walczył dzisiaj na boisku. Nawet zawsze miło jest trenerowi widzieć, że nawet kiedy ta gra nie jest perfekcyjna, pewnie nie była taka przez cały mecz, zwłaszcza gdzieś w ostatnich 15 minutach, no to, że zespół zawsze do końca pokazuje walkę o każdą piłkę, walkę o zwycięstwo i tak dzisiaj było.
Dzień dobry, Józef Diaczenko, kibic poznański.pl. Po każdym właściwie meczu lub może prawie każdym meczu w tym sezonie musi pan odpowiadać na pytanie, dlaczego Lech gra inaczej w pierwszej połowie i w drugiej. Także i tym razem druga połowa była słabsza w wykonaniu Lecha od pierwszej, kiedy panował nad sytuacją. W drugiej połowie, gdyby nie świetna interwencja Mrozka, być może nie udałoby się dowieść tego zwycięstwa do końca. Jaka jest tego przyczyna, tego zjawiska?
Yeah, I think it's very difficult to put into boxes and say this is the reason exactly why. We have to say that in both cases we had a lead in the break. So when you have a lead, sometimes something happens not only with your own team but also with the opponents. So they are maybe taking a bit bigger chances. And I think if we had played a bit more sensible or kind of mature today, so to speak, then we have also scored both 2 and 3 goals.
Because, of course, the opponents try to go higher on us, but there were so many possibilities. So I think it's a different picture from game to game. But of course, we should be able to play 90 minutes also without dropping our level in the second half. I don't see it as a tendency, but I admit that we have done it a couple of times now.
Myślę, że ciężko to tak jednoznacznie, ciężko w tej kwestii jednoznacznie zawyrokować, co jest też przyczyną tego. No to różnie się te mecze toczą, kiedy zespół schodzi, tak jak dzisiaj z prowadzeniem na przerwę. Coś się dzieje czasem z zespołem naszym, ale też inaczej po przerwie potrafi wyglądać zespół rywali, którzy po prostu wtedy próbują tę stratę odrobić, idą po zwycięstwo. Po zwycięstwo, czy przede wszystkim po odrobienie tej straty. Natomiast no, dzisiaj rywale podeszli wyżej, my też pewnie gdybyśmy byli trochę lepiej zorganizowani w niektórych sytuacjach, bardziej skuteczni, to mogliśmy się pokusić o drugiego, trzeciego gola, ale tak się nie stało i na pewno musimy pokazywać, że przez pełne 90 minut potrafimy dobrze grać w piłkę. Nie uważam, nie nazwałbym tego jakimś trendem, że to jest coś, co się nam regularnie zdarza, no ale niewątpliwie miało już wcześniej miejsce i czasem się powtarza.
Good evening, coach. Przemysław Chlebicki, TVP Sport. Mam pytanie o właśnie sferę mentalną. Sam pan tutaj powiedział na początku konferencji, że zaimponowała panu drużyna pod względem mentalnym. Czy w jakiś sposób pan na drużynę wpłynął w ciągu ostatniego tygodnia? Czy faktycznie poszło to w jakiś sposób do przodu? Czy właśnie doszło do zmian pod tym względem jakichś szczególnych, które mógłby pan zdradzić oczywiście?
No, not at all. We didn't do anything other than we normally do. And I was not saying that I think that the players' mentality today was much better than I have seen before. I have seen the same mentality also in other games, but I think today was even more difficult for us. And therefore I was happy to see that the reaction was as I expected. So it's not about that I have been unsatisfied with the mentality, not at all. But I would say that I was very glad to see it on the pitch today.
Nie, nie zrobiliśmy niczego więcej. To też nie jest tak, że ja wcześniej tej dobrej strony mentalnej zespołu nie widziałem, bo tak było. W poprzednich meczach ten mental też był na wysokim poziomie. Dzisiaj po prostu było trudniej i tym bardziej jestem dumny i zadowolony z zespołu, że potrafił właśnie pod względem mentalnym tak trudny mecz udźwignąć. Ale nie robiliśmy nic specjalnego.
I drugie pytanie mam o Filipa Jagiełłę. Jest to jego debiut w Lechu Poznań przeciwko Zagłębiu Lubin, przeciwko klubowi, w którym się wychował, ale to jest inna kwestia. Jak pan ocenia występ Filipa i jaki ma pan pomysł na tego piłkarza? Bo nie da się ukryć, to jest zawodnik, który może znaleźć się na różnych pozycjach w środku pola, dobrze się czuje w różnych miejscach na boisku. Chciałbym zapytać o to, jak pan właśnie jego widzi i w kontekście tego dzisiejszego meczu, i w kontekście przyszłości. Dziękuję.
Yeah, but I agree that he is a very flexible player. He can cover different positions. He can play number 8. I probably see him most him most as a number 8, maybe also number 10. But in our team, we are also playing with wingers, sometimes going in inside, in the pockets, in the pitch, and he can also cover that position. And maybe he can even, if I tell him to do so, cover the number 6 position also. So I think 8 and 10 will be the most relevant. That's where I see him. But he can also cover this ingoing winger and number 6. And you know, it's always difficult to get into a match that is hectical as it was today. And it's the first game he played for Lech. And it's <laughs> on top of that, it's again against his old club where he has been educated. It is really special, of course. But I think he did a good job in there. The job was to try to kind of control the game, keep the ball a bit more, because I think we lost it too much in that period. And I think he did that quite well. We can see he's a good player. He has quality with the ball. So I was satisfied with his performance.
Zgadzam się, to jest zawodnik bardzo elastyczny, jeśli chodzi o te pozycje, które może gdzieś nam pomóc zabezpieczyć w środku pola. Myślę, że to taka główna pozycja to pozycja numer 8 i pewnie przede wszystkim na takiej pozycji go widzę, ale równie dobrze może zagrać jako dziesiątka. Czasem używamy na boisku schodzących od linii do środka skrzydłowych, którzy mają gdzieś szukać właśnie tych wolnych przestrzeni gdzieś tam za linią obrony przeciwnika, także w takiej roli też mogę go widzieć, czy nawet w roli zawodnika na pozycji numer 6, to też się może zdarzyć, natomiast głównie pewnie to 8 czy 10. Jeśli chodzi o dzisiejszy mecz, no to na pewno każdemu zawodnikowi ciężko się wchodzi w tak wyrównanym spotkaniu, kiedy ten wynik jest na styku, zwłaszcza w przypadku Filipa, tak jak dzisiaj, kiedy grał przeciwko swojemu byłemu klubowi, co jest takim dodatkowym smaczkiem. Na pewno pomógł nam w kontrolowaniu gry, w utrzymaniu się przy piłce, bo nie da się ukryć, że w drugiej połowie mieliśmy problem z tym i te piłki zbyt często gubiliśmy. On pomógł nam to trochę uregulować, także jestem usatysfakcjonowany tym jego występem w debiucie.
Trenerze, Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. To ja zapytam jeszcze o Aliego Golizadeha, który dzisiaj dopisał sobie asystę, który ostatnio w Częstochowie też pokazał się z dobrej strony. Pan czuje, że pan do niego dociera, pan znajduje sposób na tego piłkarza, bo wcześniej poprzednim trenerom Lecha niespecjalnie się udawało.
Yeah, first of all, I would like to say that I was very satisfied with his performance today. I think Ali gave us something that we would like to have, and I mean, the goal we score is a really, really beautiful goal. I really love it, and I want to go home and watch it 50 times, I think, because I think it was really, really good. You know, there's strong competition in the team. We have good players on all positions, and we also have the strong competitions around the number 10 position where Ali can play, but also this ingoing winger.
But I think he is improving, and I don't think I can say that I will be in doubt about how I will use him, because I think Ali is best inside the pitch and not outside. He cannot, as I see it, he will not be the best version of himself if he plays outside. He needs to go inside and be able to play between the lines, and that was what he did today. And he can do that as number 9, but he can also, sorry, number 10, but also as a kind of winger going inside. Yeah, we'll see.
No przede wszystkim muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony z jego dzisiejszej postawy. To bardzo duża jego zasługa przy tym golu strzelonym przez nas, pięknym golu. Tak mogę powiedzieć, że mam ochotę teraz jechać do domu i chyba z 50 razy obejrzeć powtórkę, bo tak powinniśmy grać i ten gol był świetny w naszym wykonaniu. Natomiast jeśli chodzi o samego Alego, no mamy dużą rywalizację na pozycji numer 10, gdzie może on występować, czy na pozycji tych takich schodzących od linii do środka skrzydłowych. Tam też jest duża rywalizacja, a na takich właśnie pozycjach na boisku głównie bym go widział. Uważam, że maksimum swoich możliwości może pokazać właśnie grając bardziej w środku pola, niż grając od linii. Także właśnie ta pozycja numer 10, czy ten schodzący skrzydłowy, to myślę, że to są jego miejsca na boisku, w których chciałbym go wykorzystywać i wydaje mi się, że nie mam co do tego większych wątpliwości. Nie powiedziałbym, że jakieś wątpliwości w tym temacie mam, właśnie, że tam powinien grać. Natomiast no zobaczymy, co przyszłość przyniesie.
Dobry wieczór. No muszę zacząć od tego, że mieliśmy swoje problemy w tygodniu, bo infekcje dorwały i Mateusza Grzybka, i Dawida Kurminowskiego, i Tomka Pieńkę. Kontuzje, które też nie do końca są wyleczone, typu Kajtek Szmyt, Bartek Kopacz, tak, Damian Dąbrowski też w meczu z Lechią wyskoczył, więc to nie pozwalało też odbywać normalnych jednostek treningowych. Czasem trenowaliśmy 15 czy 16, ale to tak na marginesie. Jeżeli chodzi o sam mecz, to myślę, że nie był to najgorszy mecz mimo wszystko w naszym wykonaniu. Staraliśmy się, doprowadziliśmy nawet do, można powiedzieć, sytuacji, z których też padają bramki. Oczywiście Lech te sytuacje miał lepsze. Na końcu wygrała też jakość Lecha i to trzeba zdecydowanie podkreślić. Tak jak mówię, być może na tyle nas dzisiaj było stać i no nic, no musimy po prostu przełknąć tą porażkę. Taka jest piłka, robić swoje, pracować, liczyć na to, że w tym tygodniu dojdą zawodnicy, którzy nie mogli uczestniczyć w dzisiejszym meczu i będziemy mocniejsi też kadrowo. Dziękuję.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. To ja szybkie pytanko a propos właśnie Dawida Kurminowskiego. Pan o nim wspomniał. Taki był plan, żeby on zszedł w przerwie, czy coś się wydarzyło na bieżąco w trakcie meczu, że już to zdrowie nie pozwalało?
Nie, no mówię panu, że Dawid pojawił się na treningu dzień przed meczem dopiero, tak. Miał temperaturę, ból gardła, postawiliśmy go na nogi, no ale było widać, że te 45 minut w zupełności Powinno wystarczyć, tym bardziej, że no mieliśmy na ławce Sejka, który w poprzednim meczu strzelił bramkę i zaprezentował się naprawdę dobrze.
Dzień dobry, Przemysław Chlebicki, TVP Sport. Mam pytanie odnośnie Kajetana Szmyta. Ten piłkarz dzisiaj zadebiutował. Sam pan powiedział tutaj, że jest to piłkarz po kontuzji. Chciałbym zapytać, jak pan ocenia jego dzisiejszy występ i w jakiej formie jest ten piłkarz w tym momencie. Dziękuję.
Chyba to ja mogę ocenić potencjał Kajtka, bo na pewno jest to zawodnik, który potrafi grać w piłkę, potrafi wygrywać pojedynki 1 na 1, co w piłce jest bardzo istotne. Na pewno nie może być w optymalnej formie, gdyż od tego urazu minęło 6 tygodni, jest powiedzmy jeden pełny tydzień w treningu i na tej podstawie szedł. No tak jak mówię, mieliśmy problemy, więc kto był w stanie zagrać nawet 20-30 minut, to tego po prostu braliśmy pod uwagę do tego meczu.